Grupa państw BRICS rośnie w siłę. Są to potężne gospodarczo państwa świata. Na ostatnim zgromadzeniu w Republice Południowej Afryki zaproszono 6 nowych członków: Argentynę, Arabię Saudyjską, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Iran, Egipt i Etiopię. Wraz z pierwotnymi członkami, od których liter wywodzi się skrót BRICS, Brazylią, Rosją, Indiami, Chinami i Republiką Południowej Afryki, te nowe kraje są gotowe do przekształcenia i rywalizacji z istniejącym porządkiem globalnym. Niektórzy eksperci opisują BRICS jako alternatywę dla globalnych organizacji kierowanych przez USA i Europę. W ciągu najbliższych dziesięcioleci grupa BRICS będzie coraz silniejsza gospodarczo oraz będzie domem dla połowy światowej populacji oraz będzie kontrolować duże ilości ropy naftowej. W dzisiejszym podcaście WszystkoWszedzie posłuchajcie o grupie państw BRICS, która stara się zmienić ustalony porządek światowy i stworzyć alternatywę dla NATO, Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Czym właściwie jest BRICS? BRICS to literki B jak Brazylia, R jak Rosja, I jak Indie, C jak Chiny, China i S jak Południowa Afryka, South Africa. Czy jest to organizacja, blok? Jak to się zaczęło? Dlaczego się rozwija? Jakie kraje się przyłączyć chcą? Porozmawiajmy o tych pytaniach w dalszej części tego odcinka. Od początku. Początek BRICS w 2001 roku ekonomista Goldman Sachs po raz pierwszy użył terminu BRIC dla opisania grupy gospodarek, które jego zdaniem zdominują światową ekonomię do 2050 roku. Tymi gospodarkami nazwanymi przez Goldmana Sachsa były Brazylia, Rosja, Indie i Chiny. W 2010 roku dodano do nich Republikę Południowej Afryki, stąd akronim BRICS. Przez lata było to akceptowalne jako mądrość finansowa i ekonomiczna. Kraje BRICS z pewnością staną się w przyszłości wielkimi mocarstwami. 5 krajów, Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i Republika Południowej Afryki, było jednymi z najszybciej rozwijających się gospodarek wschodzących od dziesięciolecia. Wszystkie te kraje korzystały z dużej i młodej populacji, niskich kosztów pracy i dużej ilości zasobów naturalnych. W 2001 roku ekonomista Goldman Sachs O'Neill zauważył, że grupa gospodarek rozwijających się rozwija się znacznie szybciej niż tradycyjne, potężne gospodarki. Były to właśnie te kraje. I co ważne, a być może zaskakujące dla niektórych z Was, BRIC nie był pierwotnie zorganizowaną grupą.
Goldman Sachs nigdy nie sugerował, że BRICS stanie się unią polityczną czy nawet stowarzyszeniem handlowym. Był to po prostu wybór krajów rozwijających się gospodarczo z dosyć dobrymi perspektywami. Bank inwestycyjny Goldman Sachs wybrał te kraje i wykorzystał je jako portfel inwestycyjny dla jednego ze swoich funduszy. W 2003 roku inna grupa ekonomistów, także z Goldman Sachs, opublikowała raport, który twierdził, że do 2050 roku kraje z BRICS będą silniejsze gospodarczo niż grupa sześciu najsilniejszych państw obecnie, która jest najpotężniejszymi gospodarkami świata. Ekonomiści przewidywali, że do połowy XXI wieku gospodarka światowa będzie wyglądać zupełnie inaczej niż ta zdominowana przez Amerykę Północną, Europę i Japonię. Pomimo grup w raporcie inwestycyjnym Goldman Sachsa, BRICS stał się rodzajem nieformalnego klubu. Nie jest to formalnie organizacja wielostronna. Nie jest to to samo co ONZ czy Unia Europejska, ani nawet taka organizacja jak Bank Światowy czy Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową, OPEC. Nie ma siedziby, nie ma formalnej struktury, nie ma biura. Nazywa się sojuszem lub blokiem. Grupa tych państw nie prowadzi oficjalnej współpracy wojskowej, nie ma żadnego podobieństwa ideologicznego, ani nawet umowy o wolnym handlu. Członkowie nie zgadzają się w większości kwestii. Na przykład Chiny i Indie toczą potężną rywalizację i mają aktywne spory graniczne. Indie i Brazylia oraz Republika Południowej Afryki również aspirują do zostania stałymi członkami Rady Bezpieczeństwa ONZ, ale nie mają w tym poparcia Rosji i Chin. Ale jako członkowie BRICS spotykają się. Członkowie głowy państw spotykają się co roku na wydarzeniu zwanym Konwencją BRICS. Na tej konwencji członkowie dyskutują i negocjują, starając się stworzyć lepsze relacje gospodarcze, więzi i powiązania. Pierwsza konwencja BRICS odbyła się w 2009 roku, a w 2023 w połowie roku zakończyła się już 15. konwencja BRICS. BRICS postrzega siebie jako alternatywę dla zachodniego porządku globalnego. Jest postrzegany przez swoich członków jako sposób na zwiększenie ich wpływów międzynarodowych i rozszerzenie ich potęgi gospodarczej. Grupa BRICS obejmuje ponad 40% światowej populacji, a w tym dwa największe kraje świata – Chiny i Indie. Idea grupy oddzielonej od globalnego porządku kierowanego przez USA stała się atrakcyjna dla wielu innych narodów na świecie, w tym światowych outsiderów. Republika Południowej Afryki dołączyła do grupy ponad dekadę temu. Pięciu obecnych członków BRICS największych reprezentuje ponad 23% światowego PKB, ale od dawna twierdzi się, że są niedostatecznie reprezentowani w globalnych instytucjach, takich jak Międzynarodowy Fundusz Walutowy czy ONZ.
Jaki dokładnie jest więc cel BRICS? Przede wszystkim jest to ekonomia. Jest to siła napędowa tej grupy. W chwili obecnej jedyną formalną instytucją BRICS jest Nowy Bank Rozwoju, globalna instytucja z miliardami dolarów stworzonymi w celu finansowania globalnego rozwoju na całym świecie. Ale jest jeszcze kilka innych luźnych celów. Członkowie BRICS często krytykują globalne instytucje, takie jak NATO i ONZ. Naciskają na zmiany i reformy w globalnych instytucjach, takie jak utworzenie nowego Banku Rozwoju jako alternatywy dla istniejących instytucji finansowej. Co więcej, kraje te wspierają się nawzajem, a przynajmniej nie krytykują w sytuacjach kontrowersyjnych. Pierwotnie BRICS tworzyły 4 kraje, później dołączyła do nich Afryka Południowa. Rok temu grupa BRICS rozrosła się o 6 kolejnych istotnych państw. Dołączyły do nich Argentyna, która ma ponad 45 milionów mieszkańców i mieszaną gospodarkę i jest bogata w zasoby naturalne, w tym minerały i produkty rolne. W ostatnich dziesięcioleciach Argentyna stanęła w obliczu wyzwań gospodarczych, zmaga się ze 100% inflacją i kryzysem zadłużeniowym, bankrutując kolejny raz z rzędu. Włączenie jej do BRICS może zwiększyć jej globalne wpływy gospodarcze i pomóc wyjść z tego kryzysu. Chociaż aktualny prezydent, o którym nagrałem 2 podcasty temu cały odcinek, jest przeciwnikiem BRICS-u i prawdopodobnie będzie szukał zbliżenia z zachodnim światem, w tym z USA, zamiast integrować się mocniej z krajami BRICS. W zeszłym roku do BRICS dołączył także Egipt. Jest najbardziej zaludnionym krajem na świecie, który należy do krajów arabskich. Liczy ponad 100 milionów ludzi. Gospodarka Egiptu jest bardzo zróżnicowana, z sektorami takimi jak turystyka, rolnictwo i produkcja, a kraj jest strategicznie położony dzięki kanałowi Sueskiemu, ważnemu szlakowi handlowemu łączącemu Europę i Azję, a Egipt całkowicie kontroluje ten kanał. W zeszłym roku do BRICS dołączyła także Etiopia. Jest drugim najbardziej zaludnionym krajem w Afryce, z populacją przekraczającą 120 milionów ludzi. Gospodarka Etiopii szybko się rozwija, napędzana przez rolnictwo, produkcję i budownictwo. W tym kraju znajduje się również siedziba Unii Afrykańskiej, co odzwierciedla rolę w regionalnej dyplomacji i zarządzaniu. W zeszłym roku do BRICS dołączył także światowy outsider Iran, oficjalnie Islamska Republika Iranu, która posiada znaczne rezerwy ropy naftowej i gazu ziemnego, które już nieraz odegrały kluczową rolę w gospodarce światowej. Iran aktualnie objęty jest międzynarodowymi sankcjami ze względu na swój program nuklearny i wspieranie terroryzmu w innych krajach. Iran dołącza do BRICS, aby złagodzić skutki sankcji i szukać lepszych więzi gospodarczych z Rosją i Chinami. W zeszłym roku do BRICS dołączyły także dwa naftowe kraje: Arabia Saudyjska oraz Zjednoczone Emiraty Arabskie.
Arabia Saudyjska jest jednym z największych producentów ropy naftowej na świecie, a liczy 35 milionów mieszkańców, podczas gdy gospodarka Arabii Saudyjskiej w ogromnym stopniu opiera się na eksporcie ropy naftowej, rząd stara się ją zdywersyfikować. Przy dywersyfikacji gospodarki i odejściu od ropy naftowej Arabia Saudyjska może brać przykład z innego nowego członka BRICS-u, czyli Zjednoczonych Emiratów Arabskich, które zaczęły od ropy naftowej, a dzisiaj potężnie rozwinęły przemysł finansowy oraz turystyczny. Dlaczego BRICS się rozwija? Ponieważ kraje szukają ekspansji, jej potrzebują przede wszystkim wzmocnienia swoich wpływów i znaczenia na arenie międzynarodowej. Rosja i Chiny są zdecydowanymi orędownikami ekspansji. W szczególności włączenie Iranu jest zgodne z interesami niektórych członków i wzmacnia antyamerykańskie nastroje w grupie BRICS. Co więcej, dołączenie Arabii Saudyjskiej i Zjednoczonych Emiratów Arabskich daje BRICS znaczącą siłę gospodarczą, zwłaszcza w kontekście globalnego rynku ropy naftowej. Kraje te wraz z Argentyną są również członkami grupy G20. Innym ważnym czynnikiem motywującym rozwój grupy BRICS jest chęć uniezależnienia się od globalnego systemu płatniczego i finansowego opartego na dolarze amerykańskim. Członkowie BRICS zgodzili się na zwiększenie wykorzystania swoich lokalnych walut w transakcjach handlowych i inwestycyjnych pomiędzy sobą. Ekspansja BRICS niesie za sobą kilka potencjalnych problemów i wyzwań. W skład grupy wchodzą kraje o bardzo zróżnicowanych interesach gospodarczych i politycznych. Zarządzanie tymi priorytetami w ramach bloku może prowadzić do napięć. Włączenie Iranu z jego napiętymi stosunkami z Zachodem może doprowadzić do zajęcia przez BRICS antyzachodniego stanowiska na forach międzynarodowych, a może to zaszkodzić współpracy z państwami zachodnimi i potencjalnie odizolować kraje BRICS od reszty świata. Kolejnym wyzwaniem są dysproporcje gospodarcze między członkami BRICS. Na przykład Chiny mają dominującą pozycję w grupie, podczas gdy inni członkowie grupy BRICS, takie jak Zjednoczone Emiraty Arabskie czy Etiopia, są dużo mniej rozwinięte. Podsumowując, BRICS podwoił swoją wielkość w zeszłym roku. Ta ekspansja motywowana ekonomią i geopolityką ma potencjał, aby zmienić świat. Grupa BRICS składa się obecnie z ogromnych gospodarek, wielkich producentów ropy naftowej, prawie połowy światowej populacji i dużej grupy krajów, które czują się zawiedzione i pominięte przez tradycyjne, potężne globalne instytucje. Co przyniesie przyszłość? Być może zobaczymy, jak kraje BRICS nawiążą bliższe relacje gospodarcze i wykorzystają swoją platformę do rywalizacji z Zachodem. Wiąże się to jednak z licznymi wyzwaniami.
W ramach BRICS kraje niekoniecznie są z najlepszymi przyjaciółmi. Chiny, Rosja, Chiny, Indie, Arabia Saudyjska i Iran to kilka przykładów antagonizmów w ramach tej grupy. Jak oceniacie potencjał państw grupy BRICS? A może byliście w którymś z tych krajów? Napiszcie swoje wrażenia w komentarzach. Dziękuję i zapraszam do następnego odcinka. Wpadnijcie znowu po nową porcję amunicji do prowadzenia debat w pubie i przy rodzinnym obiedzie. Zapraszam.